Dzisiaj taka Lancia Voyager chyba się nazywa. W sumie to nawet nie wiem, bo specjalistą od takich aut to ja nie jestem. I przyjechał na jakiś pęknięty przewód. Ja ten przewód rozebrałem. Przewód między turbiną a filtrem powietrza, który jest montowany tutaj, w tym miejscu jest zamontowany, a tam jest do, do turbiny montowany. Taki wielki kolos, ledwo co mi się tutaj zmieścił. No ale dam radę. No i to jest ten pęknięty przewód. Znaczy to już jest nowy. Klient kupił. Dostępny, słuchajcie, tylko w oryginale. Tylko i wyłącznie. Eee, no i klient pojechał kupić, bo nie było jakby innego wyjścia. Tutaj macie numer oryginału. I słuchajcie, ile taki przewód waszym zdaniem może kosztować? No. Kawałek plastiku. No, z jakimś tutaj zaworkiem. Kawałek gumy. No ile by mu to mogło kosztować? No to powiem wam tak. Używany, jedna sztuka była, nie wiadomo w jakim stanie. Dwie stówy. Nowy, tysiaka. Tysiąc złotych, bez parę złotych, no. Wyobrażacie sobie to? Tysiąc złotych taki przewód kosztuje. Niech wam to pęknie taki przewód, jeszcze ja wezmę jakąś kasę za robotę, jakieś trzysta, może czterysta złotych za, za wymianę, bo tu dostęp jest do tego słaby. No i zobaczcie, niektórzy narzekają, że o Jezu, panie drogo, wziął pan pięćset złotych za robotę, drogo. Spędził pół dnia. Drogo. A tu? Kawałek rury plastikowej, tysiąc złotych. No widzicie, jak może być ładnie? Więc chyba nie polecam wam tego auta. No chyba, że macie dużo kasy, no to kupujcie.